Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i tutaj jest Minecraft. I dzisiaj niszczymy, dzisiaj zniszczymy domy, które zrobił był po prostu Rudy. Zniszczymy te domy. Tak, zaczniemy od tego miejsca. Oczywiście tutaj gramy, oczywiście to tutaj gram na modach. No, jak widzisz. I pożegnamy cały ten dom. Nie może zostać ani jeden ślad po nim. No. Czekaj, to zniszczymy. Jeszcze tutaj dach. No. I już na wykończeniu jest ten dach. No i teraz ten dom zniszczymy. Na, najpierw na samą górę. No i po tym domu nie został ani jeden ślad. No. I tak zniszczyłem wszystkie domy Rudego, które zbudował w tym Minecrafcie. No. Jakby co, to był taki jakby prank na Rudym, że miał to być taki niby prank. Znaczy taki, jak to by to wam wytłumaczyć? A, no po prostu zniszczyłem mu domy, które, na którymi się napracował. No, więc to już był koniec tego odcinka i żegnam.